Co zrobiłem?
Nie wiem, gra w O B S-a.
Aha. Ale nuta. Damn!
Dobra, dołączam.
Jakie hasło?
Wali się.
dwa jeden trzy siedem.
dwa jeden trzy siedem.
Oczywiście, że masz czwarty level, jakby inaczej.
Nie grałem w to, serio, to ja sam byłem w szoku, że mam czwarty.
Tak, tak. Ja to ja dałem na, pol- na angielski, bo z polskim w Robloxie się nie da.
Ja też.
No nie mogę zmienić na polski, gdzie to się zmienia?
Dobra, dołączaj, później to zmienili.
No masz język projektu.
Dobra. Nie mam. Tylko maksymalna liczba klatek i tam...
No chuj, to grasz na polskim.
Masz...
On ma level zero na przykład. I weź mi to wytłumacz, Joseph.
Aha. Co chcesz?
Aha. To nieźle, jestem z zerem.
Czy ja w to na pewno grałem z kimś? Chwila. Albo sam.
Może ze mną, jak mam też pierwszy level.
Ta możliwe.
O kurwa, czekaj.
Ale drip każdy ma.
Customizer?
Odpalam play. Jakiej F NAF? jeden, dwa, trzy, cztery, Sister Location.
O kurde.
Sister Location nowej.
Ej, basement.
Tam to się...
Basement dobrze wygląda.
Dało!
Poczła, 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 poczła.
Co?
Co ta myszka tak dziwnie chodzi? Ej, to, to nie jest FNAF cztery.
Nie wiem, ale to jest... No to jest D J Creation. Tu mieliśmy telewizorek, tu wychodziła Chica, tu, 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 trzeba było patrzeć.
No.
Tu był błąd.
Ej, chodźcie do pokoju.
Chyba mogliśmy wybrać FNAFa trzy. O kurwa, coś odjebał.
Coś... Co się stało?
No i chuj, nie wiem, nie wiem, Joseph, chodź tu
Eee,
Czemu jest ciemno?
do kominku.
Cze- Czemu jest ciemno?
do pokoju!
Chodź, chodź do kominka.
Do pokoju tutaj! Gdzie to jest?
Jestem przy kominku. Czemu jest ciemno?
O, widzicie mnie? Widzicie mnie? Tutaj jestem.
Nie.
Nie.
Co tu?
Chodź. Za, to, za wami, za wami, za wami, za wami!
Chica tu jest, no?
Chodźcie.
Mi dać trzy.
Za wami, chodźcie tu.
What?
<laughs> Ja pierdzielę! Ta chodźcie tu, chodźcie tu, ty jesteś jakiś walnięty? Chłopie!
Ale nie mówiłem tam.
Nie wcale!
Poszliście do Pawła. Do Pawła poszliście, mówiłem za wami.
Ale mi serce no... Czekaj, muszę ochłonąć. Ja...
Chodźcie tutaj za mną.
Joseph, ja mam zawał, to jest tak głośny. Tak
Lewa kontrola, interakcja. Fajnie.
O kur... Ja was widzę jakby co, nie? Ja was oglądam.
Albo on, albo on nie żyje.
Dopiero następnej nocy się zrespię. O kur... I czekaj, bo ja... Jest mi chyba słabo. Oj, oj, oj.
Posprzątam.
Nigdy więcej.
Ty, a wy umiecie? Shift. Ty, a wy wiecie?
Ja patrzę, gdzie oni są.
Ty, a wy wiecie, a wy umiecie grać w tego FNAFa, bo ja widzę, jak wy napierdzielacie latarkami, a jak was, jak wam wywali. Pamiętajcie! Ma oddychać!
Józef, idź tu na prawo, no, no, no.
O,
I tu będziesz miał po lewej drzwi. Zobacz, kurwa, co tam jest.
Co to niby jest? Ja tu nic nie widzę.
Popatrz sobie na prawo.
o kurwa, fajny.
Brawo. <gasps> Otwieramy to.
No, leży tu.
Ja się boję.
Ty, bo ona cały czas stoi w miejscu, ta chica jest ciągle w tym jednym w samym miejscu.
Bo jest druga w nocy dopiero.
Ale nigdy więcej, nie? Nigdy, kurwa, więcej.
<laughs> Pięć nocy u Pawła. <laughs>
O, przemieszcza się.
Chodzi, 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 chodzi.
O chodzi.
Chodzi!
Gdzie chodzi? Idzie, zapierdala! O kurwa, bądź tak.
A mogę się w szafie ukryć?
No, nie wiem, czy chcesz.
Weź mi świeć.
Dobra.
No chodź, chodź, no i...
No, on stoi na, poko- na rogu pokoju. Ty, on się rusza.
Czekaj, weź mi świeciu. Idzie Chica pomocy!
No to nie wiem, czy chcesz tu iść.
E, dzień dobry.
Się obróciła, kurwa.
Do widzenia! Do widzenia! Ja, ja myślę, że basement to będzie dobry poziom.
Tyka. Ty, bo oni się za fiuta trzyma.
Ja pierdolę. I czemu to mogę zamknąć? O kurwa. Graliśmy.
Ta?
No, noc.
Wygraliście, tak?
Ej, dobra. Ret, return do lobby. Weź, Załączmy, załączmy ten basement, co tam było.
Okej.
Czemu, czemu sześć głosów jest? What the hell?
<laughs>
Tak, bo jeszcze Chica i Bonnie zagłosowali.
<laughs>
<laughs>
Tak im się spodobało, że z nami wracają.
Ej, dobra, ta gra się tak rozwinęła. Polowanie w pi...
Polowanie w psy.
Co, dwa?
Dobra, nie, dobra, cofam, nie, cofam!
Dobra, Nie, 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 nie chcemy.
Nie, jednak cofam!
Nie, o nie, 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 nie. Możemy wyjść, panowie. Możemy iść? Możemy wyjść z tej gry?
Um, czemu tutaj jesteście Purple Guy? Ej, czy to jest to, że...
Możemy wyjść?
Że nie patrzeć się na nich?
Nie wiem, ale możemy wyjść?
Ej, dobra, żartowałem, jednak nie chcę.
Nie.
Hmm!
Co, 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 co?
Kurwa? Coś tupta, coś, coś idzie!
Uciekać.
Coś tuptało.
<laughs>
Co uciekać?
Coś tupta. Cicho.
Ty, bo na, na latarkę mogą też reagować.
Ale co tupta? Gdzie wam tupta?
Co tuptało?
Poczła, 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 poczła.
Co?
Holy shit!
Ej, wy zdechliście?
Ale to nic straszne nie.
What the f... What? Ale się obsrałem.
Moje uszy krwawią.
Jest.
Nie, ja już ciszam, przecież ja ogłuchnę, jak to będę grał dłużej.
Nie, dobra, nie gramy tego.
Nie ściszyć bardziej.
Nie gramy tego.
Try again, dawaj. Dawaj, gramy.
Nie, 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 no to się wylosowało.
Nie. Nie. Nie.
Co ty nie chcesz tego grać?
Panowie, ja mam tak głośno tą grę, ja ją ściszam, bo przecież ja ogłuchnę.
Ja nawet nie wiem, o co chodzi w tej grze.
Tak trzy japy. Już kurwa Józef wybrał.
Ja nie widziałem.
Idziemy na S L-a później. Może będzie prawie true. Idzie. Gdzie on tupta? O kurwa, <laughs> Joseph!
On wali tymi nogami.
Idzie za tobą! No, on się obija o wszystko. Tak.
Tak.
Dobra. Nie, bo miałem na pięć, to sobie cieni nie miałem.
Jezu, nie strasz mnie, pajacu.
O, teraz jest płynniej był. Dobra, dobra, to ma sens. Czemu kurwa ta gra tak klatkuje? Będę sześćdziesiąt F P S ustawiony.
No to jest takie jasne.
Oj, czemu tak ciemno nagle jest?
Pojebany, pojebany. O, Joseph!
Czemu teraz mamy znowu wajchy włączać?
O kurwa!
Ale to jest straszne, jak on biegnie.
Straszne jest to, jak on drze p***ę.
Panowie, ja nie chcę. Ten Roblox jest za straszny. What? Aha.
Gdzie jest wyjście niby?
Uuu, chłopy na pi***. Wyjście jest tam, gdzie jest ten ziomek, ale on sprintuje, Joseph, ty to widzisz, jak on zapierdala.
Widzę.
O!
Aha, ej. Wyjście się otwierało.
No otwiera się, no to mam przejebane.
Ja pierdolę.
Ja zrespić nie mogę. You are dead. No to nieźle.
Return to lobby, proszę, ja chcę S L-a, ja chcę S L-a.
Dobra, to lobby. O mój Boże, dobra, ta gierka potrwa z kocurem jednak.
O. Nie ma jej, nie ma jej, napierdalaj prądem.
It looks like Ballora doesn't feel like dancing. Let's give her some motivation. Press the red button to administer a controlled shock.
<laughs>
Maybe that will put the spring back in her step. Let's check the light again.
Yeah! O, tańczy.
Excellent. Ballora is feeling like her old self again and will be ready to perform again tomorrow. Now go and light.
Jaki to jest chaos! Możesz się uspokoić. Yo!
Looks like Funtime Foxy is in perfect working order.
Dobrze się tam bawicie. What?
Motion trigger. Motion trigger. Circus Gallery Circus Gallery Bend.
Mo What? Motion ni? Ja pierdolę, te guziki jebane.
Welcome back for another night of intellectual stimulation.
Błagam was, proszę. Zostaw ten guzik, błagam. Błagam cię, nie klikaj już, ile można. <laughs> Śmieciu.
Wow.
Zostaw te guziki!
To świeci. Dobrze, mógł kliknąć tak, jak te zielone są.
Dobra, dawać nam dwa.
Jeden chcę.
Co?
Jedynka.
Jedynka?
Pizzeria. No?
Już dałem dwa.
Pizzeria by była ciekawa.
Ja z drugą.
A w jakim FNAFie nie ma pizzerii, powiedz mi?
<laughs>
<laughs>
No w sumie racja.
O kurwa, panowie!
W każdym pizzeria jest.
Oj, oj, ale mi, ale mi F.
Oj, ładowanie.
Łe, to się rusza!
Można to skopać?
Skopaj to.
O, druga noc. Pięknie.
O! Ej, panowie, ja jestem w biurze! <laughs> Panowie!
<laughs>
To mają problem, nie?
Oh shit.
O kurwa.
Dobra, zamykam te drzwi.
Joseph.
I pomocy. O!
Nie mogę oglądać na kamerę.
Panowie! <laughs> Maskę się przestraszyłem. No, no, no co wy robicie?
Gdzie tu jest maska? Spierdalaj.
Ja se usiądę. Albo nie.
Lewy kontrol? A. Jak się ma? Się ubiera.
Ej! Marionetka! Marionetka! Marionetka!
Marionet! Ej, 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 ej! Kręć to, kręć to, kręć to!
Napętlam już, napętlam. Napętlam.
Paweł! Paweł!
O.
Czemu tu umarłeś?
Ja myślałem, że a ja animatronikiem jestem, z tego względu, że mnie chłopie z...
Józef, usiądź se, usiądź se, lepiej, lepiej jest, jak se usiądziesz, lepiej sterować wszystkim.
I chłopie, czemu mnie zrespił przy biurze, tylko gdzieś obok animatroników? Dosłownie byłem otoczony Balloon Boyem, trzema to to i tego, co nie?
My też!
Marionetką i Węgel.
No my też.
Aha.
Ty, lisiasty się ruszył.
Jak dzisiaj się ruszył, co ty pisz? O kurwa! Znikaj, znikaj, znikaj! Eee!
Jak?
Świecę, świecę, spierdalaj.
Wow! Ty, speeda dostał!
Jak pobiegł do siebie.
Kurwa. Chciałem napierdalać w niego.
Ty prawie... Ty prawie we mnie wbiegł.
Ty, a te Widerety są zajebiście wykonane. Boniacz.
Ogólnie ta gra jest zajebiście zrobiona.
No jakby ktoś nie wszedł do tego, do pokoju i by noc się nie zaczęła, to byśmy mogli, to byśmy mogli zobaczyć, tak?
Poszło wreszcie.
On jest najgorszy i najgrubszy, i największy ścierwo tej gry, tutaj na scenie.
No!
O kurwa. Znikaj, znikaj, nie macie, kurwa, znikaj, napierdalaj.
Chłopie.
No, już, nie macie.
Foxy we mnie prawie wbiegł drugi raz. Ja sobie idę pozwiedzać. Co to jest?
Obiecuję, że jak mi się moc w latarce skończy, wychodzę, kurwa.
Wow! To czekaj, to i Bonnie się ruszyli. No! <laughs> Śmieciu, Balloon Boyu!
Męgiel też, męgiel też.
Balloon Boy mnie przestraszył, śmietniku!
Ty, tam coś szło, tam coś szło. O, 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 nie, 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 spierdalaj Foxy, proszę, mi się kończy, kończy mi się.
O ja pierdzielę.
Musisz napierdalać w niego latarką. Musisz nawalać, nawalać, nawalaj, nawalaj w niego.
Ty coś? Ty, Paweł, chodź do Parten, Parts and Service. Co, po co się stało z tym Freddy?
<laughs> No ty...
W nią nie, w nią nie. Dopiero zakładasz maskę, jak będzie przy wencie. Będzie wychodzić z wenta. Na razie mniej w nią wyjebane. Dzięki, postro. Ile jeszcze zostało?
Idę się odlać.
Jest.
Jest piąta noc.
Piąta rano.
Piąta noc.
Piąta noc.
Znaczy piąta.
No tak, ty.
Czemu ja zginąłem?
No bo poza drzwi wyszedłeś.
Ale i wróciłem, no.
No i wystarczyło.
Ja drzwi nie miałem tam w ogóle.
To bo tu nie było. Weź nie nakręcę pozytywki.
Okay.
Wow, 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 wow. No chodź tu, poczwa. No jak będę tu, to nie zabiję? O.
Idzie.
Okej.